Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w ostatniej 20, bo to 81. odcinek składania zbroi Mark III. Słuchajcie, dzisiaj jest większy element, więc nie będę przedłużał. Bierzmy się za składanie, bo zapewne jesteście bardzo ciekawi, co tutaj się znajduje. No i słuchajcie, jak widzicie, jak się już domyślacie, jak zapewne każdy z Was się domyśla, są w dzisiejszym egzemplarzu plecy. Plecy są w 100% metalowe, znaczy tak, tutaj też jest metal. W 100% element jest metalowy, co jest ogromnym plusem. Są też jakieś dwie zaślepki, jednak nie wiem, na co one są. Zaraz się dowiemy, otwierając gazetkę i patrzymy na dzisiejszy montaż. Patrząc na dzisiejszy montaż, nie powinien on być jakoś szczególnie skomplikowany, bo bierzemy te dwa elementy, uzupełniamy tutaj puste miejsce i dokręcamy je śrubką IP. Czyli tak, jedna część idzie tu, druga część idzie tu i trzeba to dokręcić dwiema śrubkami w tym i w tym miejscu. Jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, jest on zakończony, ale może zanim zakończymy te montowanie, co można zabrać, przymierzmy mniej więcej, jak to wygląda z korpusem przednim. Można to wstępnie do siebie przyłożyć i zobaczyć, jak to pasuje. No i przyznam, że prezentuje się świetnie. Zobaczcie. Tak przód, który będzie jeszcze obudowywany, tak tył. Te elementy można sobie dopasować, te skrzydełka, jak to mówiłem. O, nawet jeszcze trochę bardziej docisnąć. I prezentuje się nieziemsko i trochę waży. Może nawet kilogram to ważyć, <laughs> więc czuć tą wagę. I tutaj będą montowane ręce. Też zauważcie, że te żłobienia bardzo ciekawie tutaj wyglądają. I kolejny element, który zbliża nas do końca. Słuchajcie, bardzo mi się podoba, że ten element cały jest z metalu, że nie ma tutaj plasticzków. Tak jak z przodu mamy plasticzki, które co prawda ładnie wyglądają, no ale jednak metal to metal. Kto wie, być może tutaj przód będziemy obudowywać jeszcze metalem, ale patrząc na ten element, że ten od barku, że on jest plastikowy, więc obstawiam, że te elementy też będą z plastiku, które będą tutaj z przodu montowane. No. A na dziś to będzie wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Siemaneczko i do zobaczenia.